Cześć, witajcie w odcinku dość nietypowym, mianowicie jesteśmy w zadaniach zaproponowanych nam przez EA. Zadanie wydaje mi się być naprawdę ciekawe, dlatego postanowiłem je nagrać. Jest 87 minuta, mamy mecz Stuttgart kontra Wolfsburg i Stuttgart ma rzut karny. Naszym zadaniem jest obronić tą jedenastkę, plus jeszcze wyjść na prowadzenie i zdobyć 3 punkty, tak więc wyzwanie naprawdę trudne. Czy uda się je zrobić, tak więc przekonajmy się i przejdźmy do gry. Oczywiście składów ani nic takiego nie można zmieniać. Mamy pogodę deszczową, tak więc jak najbardziej jest to odwzorowane. Co bardzo fajna sprawa oczywiście. Tak więc za chwilę będziemy mieli jedenastkę bronioną przez naszego bramkarza, który uchodzi za dosyć dużego specjalistę właśnie w kwestii bronienia rzutów karnych. Tak więc Benaglio czy Ibisevic? I Benaglio broni rzut karny. No i teraz pozostają nam jeszcze te 3 minuty, aby zdobyć bramkę i zdobyć 3 punkty dla klubu z Wolfsburga. No ale przy takim pogodzie na pewno nie będzie to proste. Jednak Bundesliga jest naprawdę na tyle ciekawą ligą, że wszystko jest możliwe. Niestety nie mamy już Mandzukicia.
Piękna akcja, zobaczmy,
O, może Polak uderzy, ale okej, strzał zablokowany, tak więc jeszcze mamy ją przy nodze, jednak no nie jest sytuacja aż tak dobra jak przed chwilą.
Piłka odbiła się od zawodnika.
Gdyby może nie ten blok, gdyby nie takie podanie, byłaby szansa.
No ale niedokładne podanie.
Jeszcze trochę czasu zostało, tak więc mamy 3 minuty doliczone i nadzieję oczywiście na to, że uda się tą bramkę strzelić w ostatnich sekundach chociaż.
Znakomicie w tempo.
No, wchodzisz, wchodzisz, gościu. Tam na dole ładnie, ale podanie.
Udanie obrona.
Szkoda, szkoda.
Przez wybicie. Czy to wykorzysta?
Jeszcze jest okazja, Diego.
Okazja, by uderzyć.
Odwrócimy się, Diego, Polak. Uderza.
Udanie zablokowany ten strzał.
Strzał zablokowany i mamy rzut rożny,
Rzut rożny to dla nich szansa na zwycięstwo w wyliczonym do tej pory spotkaniu.
który może zdecydować o tym, czy uda nam się wywieźć te 3 punkty. Powiedzmy, żeby Diego wykonywał. Postaram się w miarę dobrze dośrodkować. Okej, dośrodkowanie dobre, ale trochę nie najlepsza główka. Znaczy, po prostu obrońca okazał się nieco lepszy. No i teraz nie oddać piłki, bo jeżeli obrońcę wybiją, no to niestety sędzia zakończy prawdopodobnie to spotkanie.
Stracili, ale odzyskali piłkę.
I koniec. Jeszcze nie, jeszcze się udało przejąć, brawo.
Udanie przejął piłkę na połowie rywala.
I Olić przy piłce. Olić do Rodrigueza. Rodriguez poda do Schafera. Ten do...
Kapitalne podanie. To może być decydująca akcja w tym meczu.
I uwaga! I mamy bramkę. Tak więc...
Ależ moment, to jest chwila, którą długo będą pamiętali.
Wirinia, coś w tym rodzaju.
Tuż przed końcem meczu obejmują prowadzenie.
Wybaczcie, że nie do końca jestem przygotowany, jak się to czyta.
Kluczowe trafienie.
Bo nie spodziewałem się, że to właśnie ten piłkarz strzeli bramkę.
To może być decydujący moment w tym spotkaniu dla jego przebiegu.
No i udało się zdobyć tego gola na 1-0 i zadanie możliwe uda się wykonać.
Dzięki tej bramce najprawdopodobniej zwyciężą to spotkanie.
Teraz wystarczy się obronić tej akcji.
Brawa za walkę do Samego końca.
I uwaga, cofamy się, cofamy się, cofamy się, panowie, stanowczo się musimy cofnąć, żeby sędzia brawo, okej, dobrze, dobrze.
No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy. No i piłka trafiła sędziego.
Trochę pomógł, chociaż nie wydaje mi się, że...
Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko.
Oj.
Koniec meczu.
No i koniec spotkania, tak więc zadanie udało się wykonać.
Zwycięstwo 1-0.
Film, co prawda, tylko 3-minutowy.
Analiza tego meczu jest bardzo prosta. Sama końcówka zdecydowała o wyniku.
Jednak wydaje mi się, że być może coś takiego wam się spodoba. Tak więc nie wiem, co sądzicie o tym, o wykonywaniu zadań zaproponowanych nam przez twórców gry.
Tak, mieli dużo szczęścia, że przeprowadzili właściwie tę wygraną tuż przed ostatnim gwizdkiem.
Tak więc możecie oczywiście wypowiedzieć się w komentarzach, jeżeli ten film wam się spodobał i chcielibyście, żeby ukazywał się na częściej, tak więc możecie dać łapkę w górę, plus oczywiście wyrazić swoją opinię.
Szkoda, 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 że to już koniec. No ale tak to jest. Mecz ma swój czas. My też mamy swój czas na antenie. Właśnie mija, ale myślę, że długo będziemy wspólnie rozpamiętywali to, co dzisiaj oglądaliśmy.
No dobra, tak więc w tym odcinku to będzie na tyle.
Żegna Państwa Dariusz Szpakowski.
Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i do usłyszenia. Na razie, cześć.